Zadanie trzecie. Wyznacz x, jeśli wartość bezwzględna z liczby x plus 4, czy z wyrażenia x plus 4 jest równa 3x plus 2. No i tutaj zaczniemy od rozpisania tej wartości bezwzględnej zgodnie z definicją algebraiczną wartości bezwzględnej. I tutaj będziemy mieli x dodać 4, które jest równe, no właśnie nie 3x, tylko oczywiście wartość bezwzględna, czyli będziemy mieli x plus 4, jeżeli to, co stoi w wartości bezwzględnej, czyli x plus 4, jeżeli jest większe bądź równe 0 i minus x minus 4, jeżeli x plus 4 jest mniejsze od 0. I teraz musimy tutaj uprościć te dwie nierówności, czyli zapiszmy sobie, że x dodać 4 wartości bezwzględnej będzie równe x dodać 4, jeżeli x będzie większy bądź równy minus 4 i minus x minus 4, jeżeli x będzie mniejszy od minus 4. I tutaj, tak samo jak w zadaniu drugim, mamy dwie możliwości rozwiązania tego równania. Po pierwsze, w tej pierwszej metodzie, którą Ci teraz zaproponuję, ja przypiszę całe równanie. No i tutaj widzimy, że po prawej stronie równania znajduje się niewiadoma. Musimy pamiętać, że wartość bezwzględna nie może być liczbą mniejszą od zera, dlatego to, co stoi tutaj po prawej stronie, musi być większe bądź równe od zera. Stąd tutaj zapisujemy następujące założenie. Oznacza to, że 3x musi być większy bądź równy liczbie minus 2. Obustronnie dzielimy całość przez 3, czyli uzyskujemy x większy bądź równy liczbie minus 2 trzecie. Narysujemy sobie teraz tę nierówność tutaj na wykresie. Zaznaczmy minus 2 trzecie. Zaznaczamy to zamalowanym kółkiem i zaznaczamy wszystkie liczby, które są większe od liczby minus 2 trzecie. Oznacza to, że dziedziną tego równania są wszystkie liczby rzeczywiste z przedziału prawostronnie zamkniętego od liczby minus 2 trzecie do plus nieskończoności. Czyli tutaj będziemy musieli rozpatrywać nasze rozwiązania dla tych tutaj przedziałów, które są w tym miejscu, jak również dla dziedziny. No i teraz ułożymy sobie dwa równania. Pierwsze równanie ułożymy dla tego przypadku. I tutaj będziemy mieli x dodać 4, które jest równe 3x plus 2. Natomiast drugie równanie będzie dla tego przypadku. Stąd uzyskujemy tutaj minus x minus 4, które jest równe liczbie 3x dodać 2. Oba równania musimy teraz rozwiązać. Rozwiązujemy pierwsze równanie i tutaj mamy x odjąć 3x, które jest równe liczbie 2 odjąć 4, co oznacza, że minus 2x musi być równe liczbie minus 2.
Obustronnie dzielimy całe równanie przez minus 2, uzyskując x równy 1. No i teraz jedynka jest zarówno liczbą większą niż minus 4 i należy do dziedziny. W związku z powyższym jedynka na pewno będzie rozwiązaniem równania. Popatrzmy teraz na to równanie, które mamy tutaj w tym miejscu. Tu będziemy mieli minus x minus 3x, które jest równe liczbie 2 dodać 4. Oznacza to, że minus 4x musi być równe liczbie 6 i obustronnie całość dzielimy na minus 4, uzyskując x równy liczbie minus 6 czwartych. I teraz tutaj na pewno możemy skrócić ten ułamek, dzieląc licznik i mianownik przez 2, czyli będziemy tutaj mieli minus 3 drugie. Włączymy sobie teraz całości i uzyskujemy minus 1 całą i 1 drugą. I teraz liczba minus 1 cała i 1 druga nie jest, czy może nie tyle, co nie jest rozwiązaniem, co nie należy do tego przedziału i nie należy do dziedziny. Co oznacza, że nie jest rozwiązaniem tego równania. Popatrzmy teraz na metodę drugą. W tej metodzie drugiej ja również przepiszę na razie wszystko to, co mamy tutaj, czyli to nasze wyjściowe równanie i znowu, czyli może nie tyle co znowu. Na razie to, co ja zrobię, wszystko to, co znajduje się w tym miejscu, przeniosę na lewą stronę równania. Czyli tutaj będziemy mieli x plus 4 wartości bezwzględnej minus 3x minus 2 jest równe 0. No i tutaj oczywiście teraz już w oparciu o to rozpisanie ułożymy sobie dwa równania. Czyli tutaj będziemy mieli x plus 4 minus 3x minus 2 jest równe 0, a drugie równanie to będzie minus x minus 4 minus 3x minus 2, całość jest równa 0. I tutaj oczywiście w tym i w tym miejscu musimy dokonać redukcji wyrazów podobnych. Czyli tutaj będziemy mieli minus 2x dodać 2 jest równe 0, co oznacza, że minus 2x musi być równa liczbie minus 2. Teraz sobie obustronnie podzielimy całe równanie przez minus 2, uzyskując x równy 1. Liczba 1, czy w ogóle przede wszystkim tak, to równanie żeśmy rozwiązali dla tego przypadku. Jedynka jest liczbą większą bądź równą minus 4 i należy do tego przedziału, czyli należy do dziedziny. Czyli dokładnie to samo, co uzyskaliśmy tutaj w tym miejscu. Teraz sobie rozwiążemy to równanie i tutaj będziemy mieli minus 4x minus 6 równe 0, co oznacza, że minus 4x jest równa liczbie 6. Teraz dzielimy całość obustronnie przez minus 4, uzyskując x równy minus 6 czwartych, czyli widzimy, że to jest dokładnie to samo, co minus 3 drugie i dokładnie to samo, co minus 1 cała i 1 druga. Czyli też dokładnie to samo, co uzyskaliśmy tutaj w tym miejscu. No i znowu, jeżeli chodzi o to równanie, to my je rozwiązaliśmy dla tego przypadku.
Czyli popatrzmy, że minus 1 cała i 1 druga nie jest liczbą mniejszą niż minus 4 i też nie należy do dziedziny, którą tutaj sobie wyznaczyliśmy. No to, chociaż tutaj akurat w tym przypadku, w tym drugim tej dziedziny wcale nie musimy rozważać. Czyli to nam potwierdza, że rozwiązaniem jest tylko i wyłącznie tego równania, tylko i wyłącznie liczba 1. Tak naprawdę my tutaj jeszcze mamy w tym konkretnym przypadku jeszcze trzecią możliwość. W tej trzeciej możliwości tutaj ja również przepiszę całe równanie, które uzyskaliśmy i przeniosę na lewą stronę tylko i wyłącznie 3x. Czyli tutaj uzyskamy wartość bezwzględną z liczby, czy z wyrażenia x plus 4 minus 3x, całość jest równa 2. I teraz znowu, zgodnie z taką rozpiską, układamy dwa równania. I tu będziemy mieli x dodać 4 minus 3x jest równe 2, a drugie równanie to będzie minus x minus 4 minus 3x równe 2. Oba równania teraz musimy rozwiązać. Czyli w tym pierwszym, który uzyskaliśmy, będziemy mieli minus 2x, może tutaj jeszcze sobie zapiszemy minus 2x plus 4, które jest równe liczbie 2, co oznacza, że minus 2x musi być równe liczbie 2 odjąć 4, co daje nam minus 2x równe minus 2. No i tutaj sobie podzielimy całość obustronnie przez minus dwójkę, uzyskujemy jedynkę, czyli dokładnie to samo, co w tej i w tej metodzie. Tylko że tutaj już wcale nie musimy oceniać dziedziny, bo dlatego trzeciego przypadku dziedziny żeśmy nie wyznaczali. Więc wystarczy, że tę jedynkę tutaj ocenimy tylko i wyłącznie pod kątem tego przedziału. Jedynka jest liczbą większą niż minus 4, czyli jest rozwiązaniem tego równania. Rozwiążemy sobie teraz to równanie i tutaj będziemy mieli minus 4x minus 4, które jest równe liczbie 2, co oznacza, że minus 4 jest równe 2 plus 4. Uzyskujemy tutaj w związku z powyższym minus 4x, które jest równe liczbie 6. No i dzielimy całość obustronnie przez minus 4, uzyskując x równy minus 6 czwartych. Od razu sobie zapiszmy, że to jest to samo co x równy minus 3 drugie, czyli x równy minus 1 cała i 1 druga. I tutaj znowu, jeżeli chodzi o to równanie, to my je rozwiązaliśmy dla tego przypadku. Widzimy, że minus 1 cała i 1 druga nie jest liczbą mniejszą niż 4, czyli nie może być rozwiązaniem tego równania. I tutaj, ponieważ znowu w tym przypadku my nie pisaliśmy dziedziny, to czyli tego rozwiązania również dla dziedziny nie musimy do dziedziny sprawdzać, czy sprawdzać, czy należy do dziedziny tutaj tego równania. Dokonajmy sobie tutaj teraz sprawdzenia.
Najpierw sobie sprawdzimy dla x równego 1. Czyli będziemy mieli wartość bezwzględną z liczby 1 plus 4, co jest równe 3 razy 1 plus 2. 1 plus 4 to jest 5, więc tutaj uzyskujemy wartość bezwzględną z 5, która jest równa liczbie 3 plus 2. Wartość bezwzględna z 5 jest równa liczbie 5, natomiast 3 plus 2 również jest równa liczbie 5, czyli uzyskujemy lewą stronę równą stronie prawej. To nam potwierdza, że jedynka jest rozwiązaniem tego równania. Teraz dokonamy sobie sprawdzenia dla x równego minus 3 drugie. Tutaj może troszkę przesunę i może jednak tego sprawdzenia sobie dokonamy w tym miejscu na boku. Zapiszmy, że dokonujemy sprawdzenia dla liczby minus 3 drugie. Czyli po prostu 3 drugie, minus 3 drugie podstawiam pod x w tym i w tym miejscu. Uzyskujemy w związku z powyższym wartość bezwzględną z liczby minus 3 drugie plus 4, przy czym 4 to jest dokładnie to samo co 8 drugich wartości bezwzględnej, to jest dokładnie to samo co 3 razy minus 3 drugie plus 2. I tutaj teraz sobie przekształcimy troszkę to wyrażenie wartości bezwzględnej. Będziemy mieli minus 3 plus 8 nad 2 wartości bezwzględnej jest równe liczbie minus 9 drugich plus 2. No plus 2, czyli tak naprawdę od razu możemy zapisać, że tutaj dodajemy 4 drugie. W kolejnym kroku na pewno to, co musimy zrobić, to musimy wyznaczyć wartość tego wyrażenia wartości bezwzględnej. Czyli po lewej stronie tutaj uzyskujemy wartość bezwzględną z liczby 5 drugich, natomiast tutaj będziemy mieli minus 9 plus 4 nad 2, co oznacza, że no właśnie, tutaj już tę wartość bezwzględną możemy pominąć. Wartość bezwzględna z liczby 5 drugich to jest po prostu 5 drugich, natomiast minus 9 plus 4 to jest minus 5, minus 5 drugich. No widzimy, że tutaj lewa strona nie jest równa stronie prawej, no bo wartość dodatnia to nie jest to samo co wartość ujemna. To nam potwierdza, że faktycznie liczba x jest rozwiązaniem tego równania. Tutaj sobie może wytrzemy, ja wytrę tutaj to sprawdzenie. Jeżeli będziesz chciał, będziesz chciała wrócić do tego sprawdzenia, które tutaj dokonałam, to jak najbardziej pamiętaj o tym, że możesz cofnąć do tego miejsca wideo. I zapiszmy sobie tutaj ostateczną odpowiedź, którą jest to, że rozwiązaniem tego równania jest x równy 1. Tego mam na myśli oczywiście tutaj tego wyjściowego równania.